Finansowa Płotka. Inwestowanie, oszczędzanie, chudoba.
Cześć! Chcecie chronić swój majątek przed rozpędzoną inflacją, a w internetach słyszycie tylko o giełdzie w Chinach, derywatach czy mieszkaniach w Turcji jako inwestycja? To dobrze trafiliście, bo podrzucę Wam kilka rozwiązań, które sam stosuję, a nie wymagają jakichś skomplikowanych matematycznych wzorów. Analizując poprzednie okresy w historii Polski i świata, chronią te proste rozwiązania lepiej przed inflacją niż jakieś mieszkania w Turcji czy na innej planecie. Pamiętajcie, że to, co powiem, to jest moje zdanie i moje doświadczenie związane z inwestowaniem. Wy obejrzyjcie filmik i sami wyróbcie sobie zdanie, czy to jest dla Was, doczytajcie, dowiedzcie się więcej. Jeszcze jakieś pomysły oprócz zaproponowanych przeze mnie, śmiało piszcie w komentarzach. Czym więcej pomysłów, tym lepiej. A może coś pominąłem w materiale, to doprecyzujcie, oczywiście w komentarzu. Muszę tutaj dodać, jako finansowa płotka, że metody wymienione sprawdzają się już od kilkuset lat. Nie musisz być milionerem, żeby móc skorzystać z proponowanych rozwiązań. Ale jak je zastosujesz, może <laughs> zostaniesz tym milionerem. Przy tak wysokiej inflacji, no niedługo wszyscy będziemy milionerami. Wejście w wymienione aktywa może nastąpić przy bardzo niskiej kwocie, nawet 10 zł, a może i mniejszej. Zapraszam do oglądania. Z filmiku dowiecie się więcej. Ciekawostek powiem Wam, że nagrałem podobny materiał w październiku 2021 roku, ale wtedy, delikatnie mówiąc, nie było zainteresowania. Większość osób przytakiwała prezesowi Glapińskiemu, że inflacja jest przejściowa i nie ma się czym przejmować. Dziś postanowiłem odświeżyć materiał i troszkę zmodyfikować. Wszak klimat geopolityczny, jak i ekonomiczny zmienił się, ale niektóre aktywa pozostają bez zmian. Dzięki wszystkim za oglądanie i subskrypcję, a tak na marginesie, kto nie zasubskrybował, to teraz jest dobry moment. Pamiętajcie, że nie jestem ekonomistą, a raczej miłośnikiem ekonomii i metali szlachetnych, obserwującym świat z perspektywy inżyniera. Sposób pierwszy. I chyba nie będzie tutaj zaskoczenia, jeśli powiem, że jest to złoto. To ten żółty kawałek metalu sprawdza się najlepiej, chroniąc nasze oszczędności, a czasem i życie. Zaraz pewnie ktoś zakwestionuje, że czasy są inne, że teraz giełda, ETF-y, bitcoiny, żartobliwie dorzucę tutaj lunę, oczywiście z perspektywy kryptowalut.
A ja was spytam, czemu ma być inaczej tym razem? To właśnie rządy skupują złoto, a nie bitcoiny. Przygotowując się do odcinka, natknąłem się na bardzo fajną grafikę Mennicy Silesia, która obrazuje, jak złoto utrzymuje swoją siłę nabywczą na przestrzeni lat. Grafika krąży gdzieś w internecie w różnych wersjach, ale akurat przedstawię tą, bo fajnie to obrazuje. A co obrazuje? Kupno nowego Forda w 1920 roku i w 2020 za złoto. Zauważcie, że za tą samą ilość złota kupujemy nowe auto. Tego samego nie możemy powiedzieć o dolarze. Kwota dolarowa rosła z roku na rok wraz z inflacją. Bardzo fajnie przedstawił to w swojej książce pan Łukasz Chojnacki. Książka nosi tytuł Inwestowanie w srebro i złoto. Pan Łukasz przeniósł to na polski grunt i daje przykład, co by się stało, gdybyśmy na przestrzeni około 100 lat otrzymali parę złotych monet, polską walutę i dolary. Powiem Wam, że złoto jest bezkonkurencyjne. Złoto przenosi swą siłę nabywczą majątku w czasie. Dolar, polska waluta, no niestety nie. Biorąc pod uwagę to, że złota jest ograniczona ilość, koszty wydobycia rosną, bo kopać trzeba coraz głębiej, a i ludzie przy takiej inflacji chcą więcej zarabiać, mamy obraz aktywa niezbędnego w naszym portfelu. Pamiętajmy, że wielkie gospodarki świata również posiadają złoto jako przysłowiową polisę ubezpieczeniową na gorsze czasy. Wielu ludzi nie rozumie tego aktywa i próbuje w krótkim terminie zarobić na złocie. Oczywiście jest to możliwe, ale ja, patrząc z perspektywy niewielkiego gracza, wiem, że 90% osób dokonujących zakupu z chęcią odsprzedaży za miesiąc, tydzień czy tam nawet rok, no nie zawsze zarobi. Oczywiście życzę tym osobom samych sukcesów w inwestowaniu, ale złoto kupujemy na dekady, nie na tygodnie. Trochę więcej o złocie macie w odcinku, który nakręciłem i właśnie link do niego pojawia się w prawym górnym rogu. Dwójka. Srebro. Co do srebra możemy zastosować podobne argumenty jak ze złotem. Z tą różnicą, że srebro jest traktowane po macoszemu, no i troszkę manipulowane. O ile złoto kupujemy z myślą o ubezpieczeniu i o środku na ciężkie czasy, to już srebro jest bardziej spekulacyjne. I warto od czasu do czasu śledzić informacje, czy nie wzrosło na lokalnej górce, jak w 2011. I czy nie warto części swojego kruszcu sprzedać.
W perspektywie długoterminowej srebro da zarobić, bo jego liczne zastosowania od przemysłu przez jubilerstwo do numizmatyki rokuje mu ogromny potencjał. I można powiedzieć, że pozwala stać na dwóch nogach, bo jak mamy kryzys, kapitał srebra przesuwa się do inwestowania. Jak mamy boom gospodarczy, no to przechodzimy do przemysłu ze srebrem. Więcej o srebrze macie w odcinku, który widzicie w prawym górnym rogu ekranu. Trzeci sposób. Obligacje Skarbu Państwa. Sama nazwa obligacje Skarbu Państwa budzi niepokój. Przynajmniej we mnie tak było, jak pierwszy raz to usłyszałem. Bo już mam w głowie, że jak coś robi Skarb Państwa, no to niekoniecznie dla mojego dobra. No ale spokojnie. Co to są te obligacje Skarbu Państwa? Są to po prostu papiery dłużne emitowane przez rząd. U nas, żeby je zakupić, musimy się udać do oddziału banku PKO BP lub dokonać zakupu na ich stronach internetowych. Transakcja bardzo mocno przypomina zwykłą lokatę w banku. Wkładamy pieniądze z obietnicą zwrotu na określony procent plus wysokość inflacji. I tutaj należy jednak pamiętać, że trzeba kupić papiery indeksowane inflacją. No to są 4 lub 10 lat, powiedzmy 6 i 12. Nie będę się o tym rozgadywał, bo temat w fantastyczny sposób przedstawili panowie Moneciarz czy Marcin Iwuć na swoich kanałach. Link do ich kanałów załączę po prostu poniżej. Czwarty sposób, no i uwaga, niecodzienny, nadpłata kredytu. Haha, sposób ochrony przed inflacją. O dziwo sprawdza się. Tego punktu pewnie nikt się nie spodziewał i oczywiście tyczy się tylko osób zakredytowanych, ale okazuje się, że na kredycie można najlepiej zarobić, nadpłacając go oczywiście. No i w ten sposób chronić się przed inflacją. Poproście swój bank o symulację w obecnych czasach i sprawdźcie, jaki procent spłaty waszej raty obecnie to kapitał, a jakie odsetki. Pomnóżcie sobie przez ilość pozostałych lat do spłaty. Tylko uwaga, zalecam takie wyliczenia robić w obecności innej osoby, bo skutki takowych wyliczeń niejedną osobę mogą przysporzyć o zawał serca. Jednak sytuacja każdego zakredytowanego jest inna. Kredyty są brane na różnych warunkach, więc zanim ktokolwiek zdecyduje się na nadpłatę, niech przeczyta dokładnie umowę, bo mogą się zdarzyć dziwne zapisy uniemożliwiające wcześniejszą spłatę lub po prostu nie będzie nam się opłacało nadpłacać kredytu z innych powodów. Piątka.
Edukacja. Tutaj wiele osób się zastanawia, o co tak w ogóle chodzi. Jak edukacja przenosi wartość majątku w czasie i chroni nas przed inflacją? No, odpowiedź jest prosta według mnie. Jeśli nie rozumiesz, jak działa rynek, świat, skąd się biorą pieniądze, to nie masz szans świadomie oszczędzać i inwestować. Nawet w tak banalnym inwestowaniu jak srebro, złoto, obligacje Skarbu Państwa trzeba mieć jakieś podstawy. Uwaga, tutaj słowo banalny zostało użyte z przekąsem i puszczam oko do wapniaka, nawiązując do jego ostatniego filmiku o srebrze i złocie, gdzie krytykuję ten sposób oszczędzania. Mimo że są to może najprostsze aktywa, to i tak wymagają wiedzy, której nie usłyszycie w szkole. Wiem, że wielu przeraża sama myśl o gościu trującym coś o inflacji czy stopach procentowych, ale teraz mamy taki ogrom dostępnych materiałów, od książek, filmików na YouTubie, podcastów, po filmy animowane czy dokumentalne, że naprawdę jest w czym przebierać. Ja osobiście mogę Wam polecić kilka książek, które w przystępny sposób wprowadzą Was w świat, no właśnie, <laughs> w świat. Ciężko określić jaki, ekonomii, geopolityki, pieniędzy. Możecie sobie sami wybrać, co chcecie. Jeśli jesteście zainteresowani książkami, które mi pomogły, uważam je za ważną pozycję w mojej edukacji finansowej, to napiszcie w komentarzach, że chcecie taki filmik o książkach, no i coś tam nagram. Nie ma się co wstydzić, że się ma nie wiadomo ile lat i jest się za starym na inwestowanie, oszczędzanie czy tak dalej. Uważam, że dla każdego jest dobra pora. Dodam, że ja, stosując powyższe założenia, spłaciłem kredyt i zbudowałem poduszkę finansową. A teraz moim celem jest wolność finansowa i oczywiście wcześniejsza emerytura oparta na srebrze. A ile lat wcześniej przejdę na tą emeryturę? No to poczekamy, zobaczymy. Na dziś wystarczy i życzę Wam, żebyście nie tylko chronili swoje oszczędności, ale i uzyskali wolność finansową jak najszybciej. Tyle na dzisiaj. Siema, cześć.